Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj zestaw, o który już wielokrotnie pytaliście i prosiliście, czyli akwarium z serii Creator 3 w 1. Za 352 elementy przyjdzie nam zapłacić katalogowo 130 zł. Zestaw prezentuje się w ten sposób. Jest naprawdę ciekawy, tym bardziej, że jak na tak nieduży zestaw dostajemy fajną główną konstrukcję, bo mamy tutaj różne rybki, mamy nawet taką niewielką łódź podwodną, która ozdabia dno tego akwarium. No i mamy też, myślę, całkiem ciekawe konstrukcje alternatywne, bo mamy tutaj obraz i mamy też jakąś taką skrzynię ze skarbami, więc naprawdę to wygląda bardzo, bardzo fajnie. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie się prezentować na żywo, ale tak czy siak wydaje mi się, że w tej serii właśnie chodzi o to, żeby kreatywnie pokazywać, jak wykorzystywać klocki i tutaj na pewno tak jest, więc idźmy na stół i zobaczmy pudełko z bliska. Ja się tylko tak zastanawiam, czy to nie będzie jeden z tych zestawów, które lepiej wyglądają na pudełku, aniżeli po złożeniu. Czy tutaj nie będzie takiego efektu, że budował to kilkulatek? Mam nadzieję, że nie, bo naprawdę cała idea tego zestawu bardzo mi się podoba i myślę, że nie wiem, co by się tutaj musiało wydarzyć, żebym ja się zawiódł na tym zestawie, bo ogólnie takie podmorskie klimaty są bardzo fajne i myślę, że warto korzystać z różnych, dość niestandardowych nawet elementów właśnie po to, żeby takie rzeczy budować. Poza tym ja też myślę, że taki zestaw w naprawdę przyzwoitej cenie jako fajny pomysł do tego, żeby sobie zbudować trzy różne rzeczy, to jest super sprawa. No i tak, tutaj mamy instrukcję do złożenia tej skrzyni ze skarbami. Trochę ten miecz w ogóle tutaj wygląda bardzo absurdalnie, jakby był rodem gdzieś z krainy kucyków. Tutaj mamy obraz z papugą, też to wygląda całkiem fajnie, tylko troszeczkę mi się instrukcja zagięła. No i tutaj oczywiście mamy instrukcję do złożenia głównej konstrukcji, czyli akwarium. Co do zawartości. W ogóle te worki nie zostały ponumerowane. Ja też zauważyłem ostatnio taką zależność, że w przypadku tych większych zestawów z serii Creator 3 w 1 mamy numerację na workach do głównej konstrukcji, natomiast w przypadku tych mniejszych setów mamy tutaj worki, które nie są ponumerowane, więc przez taką pstrokatość i mnogość barw nie składa się tego tak szybko i mechanicznie, bo jeśli chodzi o składanie według kolejności worków, to ja rzeczywiście mam taki mechanizm, czuję się, jakbym po prostu pracował w fabryce i składał to wszystko na czas. A tutaj na pewno jest dzięki temu więcej frajdy. Akwarium gotowe i może się podobać, bo jak na niewielki zestaw naprawdę wygląda całkiem ciekawie i myślę, że tutaj te rybki skonstruowane z klocków, które nie mają jakichś specjalnych elementów, są naprawdę urocze i myślę, że to jest na pewno zestaw, który śmiało może zdobić półkę. Mamy tutaj oczywiście też fragmenty rafy koralowej, są jakieś koralowce, które oczywiście zdobią wnętrze tego akwarium. Mamy też ozdobę w postaci miniaturowej łodzi podwodnej, która naprawdę wygląda uroczo. To jest swego rodzaju batyskaf. No ale jeśli chodzi o pozostałe elementy wnętrza, rybek mamy aż 5. No i myślę, że każdy, kto oglądał Gdzie jest Nemo, może rozpoznać przynajmniej kilka ryb, które tam też się pojawiały. Mamy oczywiście błazenka, który znajduje się w tym miejscu.
No i też warto zwrócić uwagę na to, że rybki możemy sobie obracać, więc one mogą pływać w różnych kierunkach. Są umieszczone na barach, ale też na round brickach, jak na przykład ta czy ta. Co do błazenka, dość powiedziałbym prosta konstrukcja i chyba jedna z mniej ciekawych ryb, tym bardziej, że tutaj nam też odstają study, które są po bokach. Można to było zbudować z innych klocków, więc błazenek nie jest na pewno moim faworytem. Mamy tutaj też kolejną rybkę, też w Gdzie jest Nemo się pojawiała, bo był to idol. Co prawda był nieco większy, był lekko zabliźniony, ale naprawdę dawał radę. Ten to był chyba cytryn, jak dobrze pamiętam. Tutaj mamy oczywiście gatunek, z którego była Dory, a co to za rybka po lewej stronie na dole, nie mam zielonego pojęcia, ale jeśli chodzi o elementy rafy koralowej, to rzeczywiście jest ich kilka. Mamy tutaj jakieś takie zarośla, pnącza, które sobie rosną. Tutaj też to są raczej koralowce, aczkolwiek równie dobrze może być to jakiś fragment ozdabiający akwarium. Czy to jest koralowiec? No raczej tak, ale jaki dokładnie, nie mam zielonego pojęcia. Ten z tyłu wygląda chyba najsłabiej, dlatego że mamy tutaj po prostu kilka listków, które zostały wzmocnione natką z marchewki. <laughs> No i tutaj mamy jeszcze taką oto konstrukcję, która fajnie, że jest, ale jedyne, czego mi brakuje, to jakieś skałki. Gdyby rzeczywiście część z tych koralowców była umieszczona na jakichś kamieniach, spoko. No i tutaj mamy chyba coś w rodzaju jeżowca, który absolutnie mnie nie przekonuje, bo kilka krzaków zamontowanych w klocka. Okej, można było rozwiązać to lepiej. Tak samo podłoże jest płaskie, można było też dać trochę wedge'y i wymodelować jakiś teren, który byłby taki nietotalnie płaski. Myślę, że to też lepiej by wpłynęło na akwarium, a jak ono prezentuje się z tyłu, dokładnie tak samo jak z przodu, tylko że tutaj po prostu widać ten tył, więc wygląda to zdecydowanie mniej atrakcyjnie, bo kiedy oglądamy akwarium od przodu, to zdecydowanie widać te głębie, że rybki są oczywiście gdzieś tam wyciągnięte na przód. Mamy od najniższych do najwyższych koralowców umieszczone to właśnie od przodu do tyłu, tak jak też zresztą akwaria powinno się komponować. Ja swego czasu byłem akwarystą, miałem nawet 3 akwaria w takim szczytowym momencie. Największe miało chyba około 100 litrów i rzeczywiście trochę tych rybek hodowałem, więc też mam jakiś sentyment do tego zestawu, który, powtórzę jeszcze raz, prezentuje się naprawdę przyzwoicie, więc możemy przejść do krótkiego podsumowania. W mojej opinii ten zestaw to nie jest tylko gratka dla fanów serii Creator 3 w 1. To jest zestaw, który po prostu może udekorować nie jeden pokój, nie jedną półkę, a jeśli jeszcze troszeczkę zmodyfikujemy wnętrze, czyli właśnie wymodelujemy podłoże, dodamy trochę tych koralowców, czy też trochę to upstrokacimy, to zdecydowanie będzie to wyglądać ciekawiej, ale i tak myślę, że to jest naprawdę bardzo dobra baza do tego, żeby zrobić z tego coś jeszcze lepszego, mimo tego, że zestaw najzwyczajniej w świecie jest dobry, jest udany. Też jestem ciekawy, jak wyglądają dwie pozostałe konstrukcje na żywo, natomiast jak dobrze wiecie, ja w tych recenzjach 3 w 1 pokazuję tylko i wyłącznie zestaw podstawowy, tamte są wariantami, więc jeśli macie ochotę, to oczywiście możecie przebudować akwarium na obraz lub też na skrzynię ze skarbami. Natomiast pamiętajcie, że ta główna konstrukcja wykorzystuje wszystkie klocki, a pozostałe są nieco mniejsze, więc też zawsze jakieś tam klocki Wam zostaną jako zapasowe, dlatego też nie jestem fanem tych konstrukcji alternatywnych, bo jakby nie patrzeć, one też jakościowo i wizualnie nie są aż na tak dobrym poziomie jak ta podstawowa główna konstrukcja. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!